Cześć, witajcie. Dzisiaj zaprezentuję Wam genialną partię, w której czarne poświęciły aż cztery pionki, pozwoliły sobie na zderoszowanie swojego króla, a mimo tego, dzięki temu, że miały bardzo silny rozwój figur, wygrały partię. Zapraszam. Oto jak przebiegały pierwsze posunięcia tej partii. I tu widzimy bardzo y, odważne podejście ze strony czarnego, czyli ofiara pionka y, w celu uzyskania otwartej gry. Y, opierało się to oczywiście na zagraniu, które wystąpiło w partii za chwilę, skoczek B cztery. Natomiast tutaj y, już y, białe popełniają y, pierwszy błąd, y, wybicie skoczkiem. Należało wybić y, pionkiem, co powodowało no, troszkę innego rodzaju grę. Tak, tutaj należało zagrać, by, należałoby zagrać D trzy, no i pozycja jest mniej więcej równa. Natomiast po wybiciu skoczkiem na D pięć czarne odpowiedziały wybiciem i skoczek B cztery. Tutaj również białe nie powinny pod żadnym pozorem dopuścić do wtargnięcia skoczka na pole D trzy, czyli posunięcie D trzy. No tyle tylko, że ta pozycja mimo wszystko jest już dla czarnego bardzo no, korzystna. Natomiast białe, pomimo tego, że grał tę partię arcymistrz dosyć silny, postanowił wykonać ruch A trzy. No, bardzo kiepskie podejście. No i następuje skoczek D trzy. Tutaj czarne jakby odstępują od wybicia pionka na D pięć, dlatego że po ruchu D cztery pozycja by się jakoś tam mniej lub bardziej wyrównywała. Po skoczku D trzy, król F jeden, no i tutaj e, może nie najlepsze zagranie, tutaj lepszym e, ruchem byłoby zagranie goniec F pięć, ale pójdźmy dalej tropem tej partii, goniec E siedem. No i tutaj następuje taki moment, w którym e, białe zamiast skupić się na tym no, takim paskudnym skoczku na polu D trzy, czyli można było jakoś tam go atakować ruchem goniec E cztery, no coś w tym stylu, tak? Natomiast białe poszły już na, na zadymę, na wygrywanie pionków, tak? Czyli hetman B trzy. Bardzo słabe zagranie i tutaj czarne oczywiście nie myślą o wybiciu gońca, to absolutnie nie wchodzi w grę. Trzeba utrzymać takiego skoczka ruchem goniec F pięć. Nie, nie obawiamy się straty pionka na B siedem, tak? Tutaj białe zagrały posunięcie G cztery. No, wydaje się, że takie dosyć agresywne, no ale prawdopodobnie białe przeoczyły następną re-, re-, reakcję czarnego, tak? Tutaj nastąpiło C cztery, bardzo silne zagranie, ponieważ teraz jeżeli białe pobiłyby na C cztery, wówczas wchodzi hetman na B, B sześć z groźbą mata. Praktycznie zostaje jedyne posunięcie, skoczek H trzy, wieża C osiem, hetman A cztery, goniec D siedem. No i pozycja jest całkowicie przegrana, za chwilę wybijamy gońca. Po C cztery białe wybiły na B siedem, czyli drugi pionek więcej, tak? Natomiast to z kolei pozwala czarnemu wprowadzić figury z tempem do gry i po wieża B osiem, hetman A siedem, następuje goniec C pięć, hetman A cztery szach, goniec D siedem i hetman C cztery. Zobaczcie, jest to pozycja, w której białe mają aż cztery pionki więcej. No tyle tylko, że pozycja białego jest totalnie przegrana. Po prostu figury białego totalnie nie grają. Aktywność czarnych figur i przede wszystkim taki skoczek na D trzy, który notabene przypomina taką słynną partię Kasparowa grającego czarnymi przeciwko Karpowowi. Tam również taki skoczek na D trzy bardzo mocno oddziaływał na pozycję białego, tak? No i tu nastąpiło hetman H cztery i zobaczcie, białe dają szacha. I nie jest problemem dla czarnego to, że król jest zderoszowany, ponieważ teraz białe muszą się zatroszczyć o pole F dwa. Po hetman F trzy nastąpiło wieża E osiem i białe musiały wy-, no, wyciągnąć łapkę w geście porażki. Świetna partia ze strony czarnego, ale no, gdyby to jeszcze grał jakiś amator, tak, kolorem białym, ale tę partię rozegrał arcymistrz, zawodnik powyżej dwa tysiące pięćset. No, co spowodowało, że, że takie błędy tutaj wystąpiły, no trudno, trudno mi odgadywać, tak? Natomiast no, widać było, że takie paze-, pazerstwo na, na materiał no, przyczynił się do, do pięknej partii dla czarnego. Mam nadzieję, że ta partia sprawiła Wam wiele takiej radości i takich estetycznych walorów. Tyle na dzisiaj. Dziękuję. Do zobaczenia, do usłyszenia, do następnego razu. Cześć!